Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam polecić nowość wydawnictwa, naszego wydawnictwa Trinity, Czysta woda, czerwone wino, łamany chleb. Książka Douglasa Wilsona. Jest to już bodajże trzecia książka tego autora, którą wydaliśmy. Wbrew pozorom nie jest to książka ani o chrzcie, ani o Wieczerzy Pańskiej. Jest to książka o podstawach wiary chrześcijańskiej, podstawach światopoglądu chrześcijańskiego, czy można powiedzieć o podstawach zbawienia. Myślę, że to jest książka, którą każdy z wierzących powinien przeczytać. Ona przypomina nam tak naprawdę, co jest fundamentem naszej wiary, co jest treścią dobrej nowiny, jaką treść dobrej nowiny powinniśmy głosić, na czym opiera się nasze zbawienie. Także książka jest pisana w bardzo <clears throat> ciekawy, przejrzysty sposób, jest tutaj dużo przykładów i przy okazji jest to też właśnie wspaniały pomysł na po prostu upominek czy prezent również dla osób niewierzących, dla niewierzących przyjaciół, bliskich, którzy chcieliby się zapoznać z treścią, takim sednem, sercem chrześcijaństwa. Także możemy dać tą książkę, ona nie jest długa, sześćdziesiąt pięć stron, tak aby każdy się zapoznał, co jest treścią dobrej nowiny i mógł po prostu świadomie odpowiedzieć wiarą na to Boże zaproszenie. Ta książka jest właśnie takim Bożym zaproszeniem do wspaniałej Bożej uczty. Także serdecznie polecam. Książka dostępna poprzez naszą stronę w w w kropka wydawnictwo trinity kropka p l. Polecam gorąco.